Witam was, ekipa moja kochana. Chciałbym tylko ogłosić, że Galaktyka Smaku w końcu otworzyła swój pierwszy oficjalny sklep internetowy Snack Shop. Linki poszczególne macie w opisie. Zapraszam. Po prostu zapraszam. No i oczywiście piętnaście procent na pierwsze zamówienie, jak tylko dokonacie rejestracji. Ja jeszcze walczę o własny kod promocyjny. To by było na tyle. Zapraszam do odcinka. Siemano ekipa, witam was serdecznie i nie wiem jak wy, ale ja ostatnimi czasy będę chyba pił więcej razy Pipeline'a niż kiedykolwiek w życiu. Bo jakiś czas temu testowałem chińskiego czy nawet japońskiego odpowiednika Pipeline'a. Dzisiaj mamy znowu Pipeline'a chińskiego, japońskiego, azjatyckiego, ale wersja w aluminium, w aluminiowej butelce. To jest po prostu coś takiego, co nie wiem, czy trafia się raz, a potem kurde raczej tego nie kupisz, bo wiecie, cena i tak dalej, chyba że pojedziesz do Japonii bodajże i kupisz sobie to, ale no wiecie, no, z tym to jest wszystko możliwe, po prostu wszystko jest możliwe. No i mamy też do dyspozycji, jak żeby nie inaczej, naszego polskiego pipeline'a. Tu, tutaj nie patrzyłem na puszkę, nic takiego. Ja po prostu chcę przetestować kolejny odpowiednik pipeline'a zagraniczny. Kurde, które by mi jeszcze zostały? Na pewno amerykański, na pewno kanadyjski, na pewno jeszcze gdzieś tam pojawił się pipeline. Nie mówię o tych naszych europejskich, bo one są jeden do jednego, ten sam smak. Nie ma tutaj o czym mówić. Ja mówię po prostu o takich świeżynkach, które na pewno jakiekolwiek zmiany smakowe muszą mieć. No po prostu nie ma szans, żeby ten, może jakieś afrykańskie pipeliny, yy, w ogóle czy w Afryce są yy, pipeline punche w którychś krajach, nie wiem. Yy, mamy jeszcze do dyspozycji, kurde, Amerykę Południową, no to może tam jakieś brazylijskie pipeline punche, no nie wiem, może kurde pipeline'a wprost z Oahu. Yy, wszystko jest możliwe. Najpierw zajmijmy się tym cudeńkiem w aluminiowej butelce. Moi drodzy, mamy do dyspozycji oczywiście design pipeline'owy, po prostu pokażmy to tak jak być powinno, czyli wiecie, o w tej, o w tym układzie, czyli co, zmienia się coś? Tu jest chyba bardziej bogato, jeżeli chodzi o design. Yy, Historyjka pewnie jest ta sama, ale nie jestem tego przekonany. Ja po prostu nie chcę tego tłumaczyć i potem dopiero wam mówię, że wiecie, o, mamy do dyspozycji. Czekaj, a może to jest kurde design? Tak? Nie, to nie jest design, że wiecie, to co jest po prawej stronie jest po lewej stronie i tak dalej. Ale nie, tutaj mamy do dyspozycji to samo. Czekajcie, poszczególne kwiaty. To jest na pewno ten. To jest coś nowego, czy to jest to? No kurde ty, ten pipeline jest bogatszy w grafiki aniżeli ten nasz rodzimy, europejski, czy nawet te wszelkiego rodzaju amerykańskie i tak dalej, kurde. No powiem wam, że cieszę się, że to zakupiłem. Yy, nic tutaj się nie będę yy, gorączkował, wiecie, że mamy do dyspozycji o takie tego typu, ani w ogóle, że ja mam tutaj tłumaczenie gdzieś i tak dalej. Wydaje mi się, że tutaj jest napisane, że jest tutaj szesnaście procent soków owocowych. Czy to jest możliwe? Nie wiem. Jeżeli by tak wierzyć tutaj, że wiecie, mamy do dyspozycji tutaj szesnaście procent, to u nas mamy sześć procent. Niby tam wiecie, słodzone potem sukralozą, mamy jeszcze cukier i tak dalej, ale kurde. No to jest po prostu coś większego. Dobra, i tak będzie skręcać, że to niech kurde se poskręca. Yy, ogólnie jedyne co się zmieniło, to wiecie, mamy tutaj paki przygotowane do wysyłki. Yy, jak to jest właściwie to z cukrem, bo to jest chyba najważniejsze. dziesięć gramów na sto, czyli pięćdziesiąt w całości, kiedy tu mamy trochę tego mniej, bo mamy osiem i pół. No dobra. Yy, dobra, witamin czterdzieści trzy miligramy w całości, kiedy, o, w sumie mogę tutaj spojrzeć, osiem i pół, osiem i pół. Yy, witaminy B sześć mamy, w sumie tutaj mamy B dwa zero siedem, kiedy tutaj mamy, tak, zero siedem jest ryboflawina jak najbardziej. Yy, jeden do sześciu mikrogramów, kiedy tu dwa i pół. Yy, dobra, czekajcie, jeszcze B sześć zero i osiem, B sześć zero i osiem. Dobra. Wartości witaminowe są mniej więcej te same, wartości odżywcze się zmieniają, jakkolwiek. Dobra, otwórzmy to i sprawdźmy. Po prostu ja jestem najbardziej ciekaw, jak to smakuje i czy to będzie po prostu takie yy, pipeline'owe jak nasza wersja po prostu. I teraz w sumie jest to pytanie, znowu to pytanie w sumie, czy pipeline pipeline'owi jest równy, czy może jednak będziemy mieli, wiecie, taką, no coś innego, coś gorszego, coś lepszego. Poprzedni pipeline pokazał, że z tym może być różnie. Te zamknięcia tutaj są tak dopierdzielone, jak mało które. Powiem wam, że podobają mi się w sumie takie, no takie butelki na przykład, czy nawet takie puszki. Jak mam na przykład low carba, czy nawet zero sugara, no czy nawet klasyka w tych dużych puszkach z nakrętkami. One są zarobiste. Yy, nie mogę się doczekać, aż je przetestuję, ale powiem wam, że jak mówiłem, mam po prostu plan na nie. I to naprawdę bardzo poważny. Yy, dobra, możemy otworzyć ci tego. Panocka, Pipeline Punch nasz po lewej stronie. Yy, azjatycki w aluminiowej butelce po tej stronie. Dobra, jest zapachowo jak najbardziej pipeline'owo, ale czy aby na pewno? Jest czuć mango, jest czuć guawę, lekko ananasa. Co do pomarańczy, no to nie powiedziałbym. E, wiem, Pipeline nie zawiera mango, ale to jest tak tropikalny miks, że nos może powiedzieć wszystko. No, powiem wam, że po prostu no, często się tak łapałem, że niby wiecie, to jest niby mango, a mango tutaj nie ma. I powiem wam, że zapachowo jest jak najbardziej bardzo podobnie. Yy, wręcz bym powiedział identycznie. Ale tu mi się wydaje, że jest kurde więcej znowu zapachu, aniżeli tutaj. Kiedy, słuchajcie, no dobra, no mamy do dyspozycji większe wieczko, ogólnie to jest butelka, no to z butelki lepiej jakoś to, yy, jeżeli chodzi o sprawy zapachowe, wygląda. Ale kurczę, no jestem ciekawy ogólnie, jak to będzie z kolorem, dlatego że jak dobrze pamiętam, Pipeline był jednak, jak to się mówi, Pipeline ten w małej puszce był po prostu identyczny. Był po prostu identyczny. Czekajcie, jak ja to mogę zrobić? Po prostu to posuńmy, zróbmy to tak. I jak się dzieje? Dobra, to teraz, no kurde, z puszkami było łatwiej z tym nalewaniem, ale kurde, tak teraz mam tą sytuację, że mam tutaj butelkę, aluminiową, ale butelkę, ale tu mam puszkę i to się kurde chyba lekko będzie gorzej nalewało, w sensie... Dobra, żeby porówno było, dobra. Ej, nie było tak źle. Nie było tak źle, a kolorystycznie... Tu mi się kurde mniej nalało, ja pierdzielę. Jak już robić, to to żeby było równo. O, jest identyczny. Może wydaje mi się, że ten jest troszkę ciemniejszy, chociaż w sumie nawet nie ciemniejszy, tutaj jest bardziej żywszy w wersji aluminiowa butelka, aniżeli tutaj. Jest taki bardziej blady? No, coś w ten deseń, no kurczę. Różnica jest bardzo mała, wręcz nie do zauważenia, ale wydaje mi się, że ten jest bardziej żywszy w kolorze, aniżeli ten. Więc dlatego dobra, no spróbujmy tego i sprawdźmy, jak to będzie z smakiem tych obydwu panocków, czy on będzie po prostu identyczny. E, dobra, no to co?
W sumie Super Cola pokazała mi, że Japonia umie zrobić inny napój energetyczny, bo wiecie, limonkowa cola u nas to jest cola bourbon wiśnia, a tutaj może być też tak, że kurde wiecie, kolorystycznie to samo, a smakowo będzie co innego. Dlaczego się spodziewać po pipeline'ie oprócz naprawdę takiego mocno pomarańczowo-tropikalnego miksu? O, okej, dobra. O! I teraz tak, zabijcie mnie, ale według mnie te dwa pipeliny niczym się od siebie nie różnią. Przez moment myślałem sobie, że ten pipeline jest bardziej nastawiony smakiem pomarańczy do guawy, aniżeli tutaj jest bardziej czuć po prostu guawę, ale nie, po paru łykach kolejnych, dobra, wiem, że możliwe, że one się ze sobą wymieszały i wtedy dopiero nie czułem nic więcej, ale słuchajcie, no według mnie to jest identyczny napój energetyczny, tylko że tu mamy aluminiową butelkę, a tu mamy po prostu, no, pucha. No po prostu pucha klasyczna. I no kurczę, no chciałbym powiedzieć coś, jakieś różnice, ani nic takiego, ale ja tutaj ich nie znajduję. I kiedy mamy do dyspozycji różnicę w cukrze i tak dalej, bo ile mamy tutaj kalorii? trzydzieści sześć, tu mamy czterdzieści cztery. Yy, smakowo jest to po prostu identyczne. Ja tu nie znajduję żadnej różnicy. Kiedy naprawdę Paradise był inny, tutaj jest kompletnie to samo. Według mnie to by było na tyle. To co ja tu więcej mogę powiedzieć? Widzimy się następnym razem przy okazji, no kurde. Na razie chyba Monstery przeszły. Nie wiem jak wy, ale y, ciągle kurde próbuję zebrać jak najwięcej klasycznych napojów energetycznych od Monstera, żeby zrobić taki, taki jeden naprawdę duży projekt.
Czy wtedy przez to wykorkuję przez ilość cukru albo kofeiny? Wątpię, bo ja to będę rozkładał tak wiecie, tak kurde jak trzeba, ale na pewno będzie mega ciekawie. Dobra, więc co moi drodzy? Jeżeli, jak mówiłem, zdecydowaliście się na to, to nie oczekujcie zbyt wielkich zawirowań smakowych. Według mnie to jest po prostu to przelane do tego. Więc równie dobrze mógłbyś po prostu, jeżeli chcesz zaszpanować kolegom, kupić tego, wypić, wlać tego, potem zanieść do szkoły. No co? Można. Naprawdę można.